Hejka, dziś mam dla Was przegląd nowego preview, które wprowadza ostatnie ważne zmiany dla pancernika, jakimi są nowe animacje. Nareszcie otrzymaliśmy jakieś przyjemne zmiany, dlatego zachęcam do zostawienia łapki w górę i zapraszam do oglądania. Pancernik zyskał całkiem nowe animacje rozwijania się z kłębka. Co ciekawe, animacja chowania się w skorupę pozostała niemalże taka sama, z drobną różnicą, o którą gracze prosili twórców od momentu pojawienia się pancernika w grze. Mianowicie wcześniej pancernik nie chował główki i przednich nóżek, gdyż jak twierdzili twórcy, wyglądało to słodko. Teraz wygląda to nieco inaczej i pancernik zupełnie jak w świecie rzeczywistym chowa się cały w skorupę. Moim zdaniem wystająca główka miała swój urok, aczkolwiek cieszę się, że zostało to poprawione. Świetną i słodką na dobrą sprawę nową animacją pancernika jest również wystawienie główki z pancerza, podczas gdy ten jest zwinięty. Pancernik wychyla na momencik główkę, rozgląda się wokoło i jeśli nie wykryje zagrożenia w pobliżu, na spokojnie się rozwinie. Przechodząc finalnie do animacji rozwijania się pancernika, można tu powiedzieć, że po prostu pancernik wystawia na krótką chwilę główkę i łapki, aby po chwili łapki schować i z kłębka się rozwinąć. Cała animacja jest niezwykle płynna i wygląda wręcz perfekcyjnie. Czas dla zwiniętego pancernika pozostawionego bez żadnych zagrożeń przed rozwinięciem został zwiększony z 3 do 4 sekund. Tekstura skarbca została nieco zaktualizowana. Zmiana w głównej mierze skupia się na włazie, przez który skarbiec wyrzuca łup, aczkolwiek zmiany zauważymy również na spodzie bloku, a także w formie kilku zaktualizowanych pikseli na wszystkich ściankach. Zmiana została wprowadzona, aby łatwiej można było odróżnić skarbiec od spawnera próby. Poprawiono również kwestię stanu bloku skarbca podczas gry wieloosobowej. Teraz jeśli jakikolwiek pobliski gracz nie odblokował jeszcze skarbca, jego dziurka od klucza będzie odsłonięta. Natomiast jeśli każdy z pobliskich graczy skarbiec już odblokował, to dziurka od klucza pozostanie zasłonięta. Obrażenia zadawane przez Breeza zostały poprawione. Najwidoczniej wcześniej występował jakiś błąd, którego twórcy nie byli łaskawi opisać w changelogu. Breeze nie będzie już proponowany jako typ selektora w poleceniu, jeśli na świecie nie zostały uruchomione odpowiednie eksperymenty. Nowy ekran śmierci wprowadzony do gry kilkadziesiąt wersji preview temu współpracuje teraz z paczkami zasobów. Wcześniej niestety jakakolwiek włączona paczka zasobów powodowała przełączenie ekranu śmierci na jego starą wersję. Pnącza świecących jagód bez wyrośniętych owoców nie upuszczają już świecących jagód po zniszczeniu ich narzędziem zaklętym na jedwabny dotyk. Umieszczenie zarówno niebieskiej, jak i czarnej świeczki na torcie skutkuje teraz wyświetleniem poprawnego koloru świeczki na cieście oraz upuszczaniem poprawnego koloru świeczki po jej zniszczeniu.
Selektor Wood został w poleceniach rozdzielony na osobne instancje, dzięki czemu możemy teraz wybrać konkretny rodzaj interesującego nas drewna. Rama portalu do kresu została przeniesiona z zakładki przedmioty do zakładki naturalne. Przycisk opinii w szufladzie znajomych prowadzi teraz do poprawnej strony z opiniami. Przycisk zmiany układu siatka lista na nowym ekranie gry zachowuje teraz wybrany układ po ponownym uruchomieniu gry. Usunięto błąd, który czasem powodował niemożność generowania się pokoju z portalem w twierdzy. Naprawiono okrągłe wizualne artefakty, które mogły wystąpić podczas używania funkcji cieni światła punktowego w trybie Deferred Technical Preview. Naprawiono również awarię, która mogła wystąpić podczas wchodzenia do świata z włączonym trybem Deferred Technical Preview. Mi takie awarie niestety kilkukrotnie się zdarzyły. W tym tygodniu nie dostaliśmy niestety ładunków wiatru w formie przedmiotu, jak miało to miejsce w snapshocie. Aczkolwiek wierzę, że przyszły siódmy tydzień roku, analogicznie do zeszłorocznego, przyniesie nam wiele fantastycznych nowości. Przypomnę, że to właśnie wtedy otrzymaliśmy biom kwitnącej wiśni, archeologię oraz snifera. Jeśli przegląd Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba na kanale. Dzięki za obejrzenie do końca, trzymajcie się i cześć!